Cześć, Dawid z firmy NewTech Solutions. W dzisiejszym wideo pokażę nową funkcję w systemie SprutCAM 14. Dotyczyć ona będzie auto unikania kolizji podczas podejść i zwrotów. I jest to funkcjonalność, która bierze pod uwagę eliminację kolizji sprzętu z osprzętem, częściami i przedmiotami obrabianymi. To jest metoda, która jest szczególnie skuteczna podczas programowania robotów przemysłowych w miejscach, gdzie mamy bardzo trudno dostępne pozycje, a musimy się do nich dostać. Ale to nie przeszkadza w tym, żeby stosować ją podczas frezowania czy też toczenia, bo bardzo dobrze się ona sprawdzi także tam. Generalnie dużym plusem tej funkcjonalności jest to, że wymaga ona od nas wprowadzenia tylko dwóch parametrów, co tak naprawdę ułatwi nam konfigurację. W naszym przypadku na jednej z naszych operacji mamy tutaj informację o kontakcie z modelem w trakcie szybkich ruchów. Przechodząc do symulacji, możemy sobie sprawdzić, w którym momencie występuje nasza kolizja i co się tutaj tak naprawdę dzieje. I możemy zauważyć, że narzędzie porusza się po ścieżce, która jest wygenerowana w taki sposób, że przy przejściu na drugą stronę naszego modelu mamy kolizję naszego narzędzia z naszym detalem, dokładnie z naszą przygotówką, która tak naprawdę jeszcze została. I co my możemy teraz z tym zrobić, jak szybko możemy na to zareagować, jak sobie ułatwić tutaj życie i rozwiązać ten problem. Przechodzimy do zakładki obróbki i będąc na ustawieniach, przechodzimy do sekcji dojścia i wycofania. I tutaj mamy możliwość rozwinięcia tych opcji i w naszym wypadku skorzystamy z opcji unikania kolizji zarówno dla dojść, jak i dla wycofań. Dodatkowo mamy tutaj dwa parametry, o których wcześniej wspomniałem. Jest to bezpieczny poziom łączenia oraz check workplace, czyli musimy teraz określić parametry minimalnej bezpiecznej odległości oraz tutaj zaznaczyć, że konieczność uwzględnienia kolizji z przedmiotem obrabialnym. Zaznaczamy, wpisujemy wartość na przykład 50 mm Puszczamy start, aby system ponownie wygenerował dla nas ścieżkę i ponownie ją przeliczył, abyśmy mogli zweryfikować, czy ten element, który wprowadziliśmy, przyniósł nam jakikolwiek rezultat. Możemy zauważyć, że mamy tutaj teraz tak jakby wynik pozytywny, więc możemy przejść do symulacji i puścimy sobie tą operację całą od nowa i możemy zauważyć, że ścieżka została wygenerowana w taki sposób, że omija nasz materiał, który został nam jeszcze jako przygotówka i teraz podjeżdża do dalszej obróbki. Więc w taki bardzo łatwy i szybki sposób uniknęliśmy tutaj tej kolizji. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. W razie pytań zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.